Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z mojej serii kursów do programu GDevelop 5. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się dwoma kwestiami. Po pierwsze, stworzymy sobie taki system punktów, które będzie mógł zbierać nasz gracz i prawdopodobnie w przyszłości za te punkty będzie mógł coś kupować albo zwiększać swój wynik, cokolwiek. W każdym bądź razie z tym będą wiązały się dwa następstwa. Po pierwsze, opracujemy sobie taki stały element interfejsu w tym miejscu, w którym to nasz bohater będzie miał cały czas wyświetloną liczbę punktów, którą posiada. Druga sprawa to opracujemy sobie taki system, który będzie sprawdzać, że aby ukończyć poziom, nie potrzebujemy już tylko i wyłącznie stanąć w tym miejscu, dosięgnąć tego kryształu, ale również posiadać jakąś określoną ilość punktów. Drugą kwestią, którą się zajmiemy, jest podążanie kamery za graczem, dzięki czemu nasze poziomy będą mogły być bardziej rozbudowane. W takim razie weźmy się już do pracy i zobaczmy, co możemy z tym zrobić. Na samym początku zajmijmy się punktami, dodajmy dwa obiekty. Pierwszym z nich będzie sprite i to będzie monetka jakaś, która będzie symbolizować nasze punkty. Z racji, że nie za bardzo potrafię rysować, to narysuję sobie tylko taki okrąg, który będzie tą monetę symbolizował i to powinno wystarczyć. Uznajmy, że to jest moneta, nazwijmy to jeszcze moneta tak dla jasności. I tyle. Nie musimy nadawać temu żadnego zachowania, ponieważ będzie to w całości później definiowane przez ten papierek z eventami. Teraz dodajmy drugi obiekt i tym obiektem będzie tekst. Będzie to tekst, który wyświetla nam nasze punkty. W takim razie nazwijmy go właśnie punkty. Ta nazwa jest tylko i wyłącznie orientacyjnie i ma służyć nam, ale tutaj to, co wpiszemy w sekcji Install Text to Display, będzie już taką kwestią tego, co będzie rzeczywiście się wyświetlać na ekranie. W takim razie napiszmy tutaj punkty i niech będzie 0. Dlaczego tak to ma być dokładnie napisane? Dowiemy się niebawem w tym poradniku. Możemy zwiększyć sobie czcionkę, możemy zwiększyć sobie kolor i możemy to pogrubić albo pochylić. Możemy też sobie wgrać jakąś customową czcionkę z naszego dysku, ale ja nie będę tego robić. Ta czcionka, która jest tutaj, w zupełności mnie zadowala. W takim razie chwilowo to będzie już taki pierwszy nasz punkt. Teraz trzeba przejść do zakładki z eventami i dodać odpowiednie funkcje, odpowiednie akcje i zdarzenia, żeby to wszystko działało ze sobą. Na samym początku zróbmy tak, żeby gracz po najechaniu na monetkę ją zbierał, czyli żeby ta monetka usuwała się ze sceny. Kliknijmy w gracza i sprawdźmy, czy koliduje on z monetką. Jeżeli tak, to będzie się działo takie całe następstwo czynności i pierwszym z nich będzie oczywiście usunięcie tej monety.
Co stanie się dalej? W następnym kroku musimy oczywiście dodać sobie punkty. Punkty znajdziemy w Other Actions i tutaj taka sekcja, która nazywa się, mogę to źle przeczytać, Variables. I tutaj mamy takie dwie sekcje i teraz bardzo ważne jest, żebyście zrozumieli różnicę pomiędzy tym, co nazywamy Global Variable, a tym, co nazywamy String Variable, przepraszam, Scene Variable. W czym tkwi różnica? Ta zmienna globalna będzie taką zmienną, która będzie definiowana w całej naszej grze. To znaczy, jeżeli ulegnie ona zmianie na jednym poziomie, to ta zmiana będzie widoczna na innych poziomach. Z kolei zmienna sceny, którą widzimy tutaj poniżej, będzie zmienną charakterystyczną tylko i wyłącznie dla tej jednej konkretnej sceny. Pomówmy więc o tym na takim konkretnym przykładzie. Możemy więc w takim razie ustalić sobie, że będzie nasza postać zbierała punkty i jeżeli użyjemy do tego zmiennej globalnej, to wówczas powiedzmy na pierwszym poziomie zbierzemy 30 punktów i na następnym poziomie zaczynamy zbieranie od tych 30 punktów i dodajemy sobie do nich dalej. Jeżeli z kolei do magazynowania punktów będziemy używać zmiennej sceny, to wówczas na pierwszym poziomie powiedzmy możemy zdobyć 30 punktów i jeżeli przejdziemy na drugi poziom, to zaczynamy z pustym kontem, od nowa mamy 0 punktów, ponieważ te zmienne nie przechodzą wartościami między scenami. Mam nadzieję, że wszystko wyjaśniłem. Ja zdecyduję się tutaj na użycie zmiennej sceny, ponieważ wydaje mi się, że punkty będą tutaj rozdzielane osobno co poziom, ewentualnie w przyszłości będzie to dodawane do jakiejś osobnej zmiennej globalnej. W takim razie nazwijmy naszą zmienną punkty i w sekcji Choose an Operator dodajemy add, ponieważ chcemy, żeby te nasze punkty były, do naszej puli punktów była dodana jakaś wartość. Ja chciałbym, żeby ta wartość wynosiła 10 w tym wypadku, czyli żeby każda monetka dawała nam 10 punktów. Ostatnie, co pozostało nam zrobić, to ustalić taki system, dzięki któremu będzie się to wyświetlać w tym oto polu tekstowym. W takim razie kliknijmy sobie w poziom pierwszy i tutaj dodajmy nową akcję. Zaznaczamy punkty i tutaj w tych punktach musimy sobie zmienić Modify the text. Na samym początku ustalmy opcję Set to, ponieważ będziemy ustalać jakąś stałą wartość tego tekstu. Ta wartość musi być zapisana w cudzysłowie, ponieważ cudzysłów będzie oznaczać, że będzie to dosłownie cytowane. I nazwa, której poszukujemy, to punkty. Napisałem to źle jeszcze na dodatek. I spacja, żeby sobie zrobić jakiś odstęp na cyferkę. Z racji, że to dalej nie wyświetla liczby punktów, to musimy dodać coś jeszcze. Ponownie punkty, modify the text, ale tym razem opcja add, żeby móc dodać sobie. I tym razem nie będziemy nic dodawać w cudzysłowie, ponieważ mamy tutaj już wszystko, czego potrzebujemy, ale będziemy potrzebować taką opcję jak variable string.
Jeżeli użyliśmy tutaj zmiennej globalnej, to poza variable string musimy dopisać jeszcze na początku global. I dzięki temu będzie się to tyczyć zmiennej globalnej. Z racji, że ja użyłem zmiennej sceny, to wystarczy właśnie taka funkcja i tutaj w nawiasie wpisujemy, jaka ma być to zmienna. W efekcie dzięki temu będzie to wyświetlał aktualny stan naszej właśnie zmiennej. Przetestujmy. Zapomniałem, że naszych monetek jeszcze nie ma umieszczonych na mapie, ale już to się z tym uporam. Pomniejszmy je nieco. Pamiętajmy, że klikając Shift możemy skalować z zachowaniem wymiaru, czyli jednocześnie będzie się to zmniejszać o taką samą długość, zmniejszać albo zwiększać o taką samą długość, jak i szerokość jednocześnie. W takim razie umieściłem na mapie 3 monetki i powinniśmy postarać się zdobyć te 30 punktów. Mamy 10, mamy 20 i mamy 30 ostatecznie. W takim razie wszystko nam działa. Teraz czas przejść do drugiego elementu naszego spotkania, czyli do stworzenia ruchomej kamery. Stwórzmy ją w takim razie, kliknijmy Add a New Event i tutaj w tej sekcji nie dodajemy żadnego warunku. Dlaczego? Dlatego, że kamera ma śledzić naszą postać zawsze, bez żadnej przerwy. W takim razie będzie to działało tak samo jak z tym, żeby ukryć tą teksturkę przepaści. Nie będzie to tu potrzebny warunek, ponieważ będzie się to działo zawsze w każdym momencie. Ale w sekcji Add Action będziemy już potrzebować dodatkowej oczywiście akcji. Wpiszmy sobie camera i tutaj możemy skorzystać z opcji o nazwie Center the Camera on an Object. Oczywiście tutaj wybierzemy sobie obiekt, przy którym ma ta kamera cały czas być skierowana. Kliknijmy OK i teraz powinno to działać. I ta kamera rzeczywiście cały czas podąża za graczem. Tylko wygląda to tak trochę sztywno, dlatego ja pokażę Wam trochę trudniejszą metodę, jak to zrobić, ale gwarantuję Wam, efekt będzie tego warty. Także usuńmy sobie to Center Camera on Gracz i dodajmy kolejne elementy. Ponownie sobie wpiszę tutaj słowo kluczowe, żeby odnaleźć szybciej interesujące mnie frazy. I teraz nie możemy już centrować naszą kamerę w jakimś konkretnym obiekcie, ale będziemy musieli to zrobić osobno dla dwóch osi. Osobno dla osi X i osobno dla osi Y, ponieważ daje to nam dużo większe możliwości. W sekcji Choose an Operator wybierzmy Set to, żeby ustalić jakąś konkretną wartość. I teraz ta sekcja wartość będzie najważniejsza oczywiście, ponieważ to tutaj wpiszemy, jaka będzie dokładna pozycja w osi X naszej kamery. Ta pozycja nie będzie wyrażona żadną zmienną ani tym bardziej stałą, będzie wyrażona jakimś określonym wyrażeniem. Wyrażenie to zaczniemy od funkcji o nazwie lerp. Tutaj komputer podpowiada nam już, żeby do tego lerpa dodać sobie trzy numery. I teraz, żeby wiedzieć, jak konkretnie zapisać te numery, musimy zrozumieć, jak działa lerp. Postaram się Wam to wytłumaczyć w miarę prosto. Pierwsze dwa numery to będą takie graniczne punkty.
W jaki sposób teraz to zrozumieć? Żeby to odpowiednio pojąć, to musimy sobie wziąć jakieś konkretne liczby. Wydaje mi się, że to będzie najprostsze. W takim razie weźmy sobie dwunastkę i 24 jako pierwszą i drugą wartość. Zadaniem funkcji lerp będzie powolny wzrost od 12 do 24 w czasie, który będzie opisany przez tą trzecią liczbę. Czyli na przykład jeżeli trzecia liczba to będzie 0,5, to będzie to oznaczało, że liczba stopniowo zmieni się z 12 na 24 w czasie pół sekundy. Widzicie już, jakie będzie to miało konkretne zastosowanie w naszej kamerze? Ano, będzie to dawało taki płynniejszy ruch, ponieważ pozycja naszej kamery nie będzie cały czas stale narzucona, ale będzie się tak płynnie zmieniać. Oczywiście pierwszą pozycją, z której będzie ta przemiana następować, jest obecna pozycja kamery, opisana jako kamera X. Drugą z nich jest, to się pisze, to trzeba napisać z dużej, przepraszam. Drugą z tych pozycji jest obecna pozycja gracza. Ja gracza nazwałem po prostu jako gracz i teraz kropka x, ponieważ potrzebujemy współrzędnej xowej. Trzecia z tych współrzędnych ma nam definiować, jaki będzie czas tego przemieszczenia. Proponuję wziąć w miarę krótki, możecie sami go dostosować. Ja wezmę, że to będzie 5 setnych sekundy. Tutaj nie musimy niczego wstawiać, kliknijmy OK, sprawdźmy, czy działa. I rzeczywiście nasza kamera przemieszcza się zaraz obok, przez co widzicie, ruch jest płynniejszy. Ja moją postać zastopowałem, ale kamera dalej podąża, żeby ją dogonić. Dla przykładu pokażę Wam, co jeżeli ta wartość będzie dużo większa. Na przykład dajmy tutaj 2. I nie wygląda to chyba zachęcająco. W takim razie dajmy tutaj na przykład 0.2, żeby sobie po prostu poeksperymentować. Teraz jak widzicie, kamera przechodzi dużo szybciej, dlatego zachęcam Was, żeby po prostu samemu to sprawdzić. Ja wrócę do tej wartości 0.05 i to samo musimy analogicznie zrobić dla pozycji Y. Także ponownie wpisujemy kamera i teraz set to lerp w nawiasie 3 zmienne, 3 wartości. Pierwszą z nich będzie oczywiście kamera Y, drugą z nich będzie oczywiście, czemu się nie oduczę stawiać tych średników? Drugą z nich będzie pozycja Y gracza, czyli gracz.y, a trzecią z nich będzie wartość tego przemieszczenia, wartość czasu tego przemieszczenia, czyli w tym wypadku 5 setnych sekundy. I to tyle. Tylko że jak zapewne zauważycie, mamy z tym wszystkim jeden drobny problem. Mianowicie te punkty, które tutaj są napisane, nie do końca nam przechodzą w interfejsie, a my chcemy to chyba w jakiejś stałej mieć odległości od gracza, a nie żeby były w jednym miejscu. W takim razie zajmijmy się tym teraz.
Dodajmy sobie nową akcję, ponieważ to też nie potrzebuje warunku, więc możemy zapisać to w tym samym. Kliknijmy Add Action i w tym wypadku będziemy potrzebować dodatkowych warunków. Zaznaczymy sobie chociażby punkty i tutaj odnajdziemy coś takiego jak put on an object around another. I teraz dzięki temu wybierzemy sobie gracza i musimy ustalić dwa parametry. Pierwszy to będzie odległość od gracza, taka to może być oczywiście również stała, zmienna, albo tak jak w przypadku tej kamery to może być jakieś wyrażenie. I oczywiście możemy to zrobić metodą prób i błędów. Ja sądzę, że dystans odpowiedni to będzie może połowa tego 130, a kąt to będzie kąt względem samej pozycji gracza, w której będzie to umieszczone. Mi się tak na oko wydaje, że 270 będzie dobrym kątem. Przetestujmy. Punkty są wyświetlane teraz zaraz nad graczem, ale jeżeli chcecie mieć to w jakichś innych wartościach, to oczywiście możecie to zmienić tak, jak Wam wygodniej. W każdym razie ja tutaj pokazałem, w jaki sposób ustawić tą stałą wartość. Pozostaje mi rozwikłać jeszcze jedną zagadkę, czyli co zrobić, żeby nasz poziom mógł zostać przez nas ukończony tylko w wypadku, kiedy zbierzemy określoną ilość punktów. Żeby to zrobić, musimy dopisać jeden warunek do naszej mety. Przypomnijmy, że jedynym warunkiem zwycięstwa, który jest opisany tutaj, będzie to, żeby gracz kolidował z metą. Ale my z racji, że chcemy jeszcze dodatkowych warunków, to dodajmy sobie Add Condition. I teraz w sekcji Other Conditions wybierzmy zmienna i sprawdźmy sobie wartość zmiennej lokalnej. Zmienna oczywiście to zmienna punkty. I teraz wybierzmy jej operator. Powinna być większa albo równa. W tym wypadku greater or equal to. I powiedzmy, że gracz musi zebrać minimum 20 punktów. Oznacza to, że może zebrać 20, ale może zebrać też więcej. Przetestujmy. Zebrałem 10 punktów, wchodzę na to miejsce i niestety nie mogę przejść dalej. Zbiorę 20 punktów, doskoczę do tego miejsca i gratulacje, wygrałem. Tak samo będzie, jeżeli zbiorę więcej niż 20 punktów. Tutaj również wskoczę i wygrałem. W takim razie na ten odcinek to będzie już wszystko. W następnym odcinku prawdopodobnie zajmiemy się ekranem pauzowania, menu głównym oraz ustawieniami takich podstawowych opcji. Dodatkowo wydaje mi się, że na kolejny poradnik, czwarty już z rzędu, dobrą opcją będzie chociażby stworzenie systemu przeciwników oraz możliwości jakiejś walki z nimi, a co za tym idzie HP oraz itemy, które nam to HP zregenerują. Niemniej będę słuchał waszych propozycji i jeżeli macie jakieś ciekawe propozycje, a jedną już dostałem w komentarzu, to możecie oczywiście się nimi chwalić. Z chęcią pomogę, jak tylko będę potrafił i odpowiem na wasze zapytania. Na ten odcinek to będzie już wszystko. Trzymajcie się, do usłyszenia i cześć!
Na koniec przed Wami taki krótki bonus, bo zapewne niektórzy z Was zastanawiają się, dlaczego trzeba tutaj jeszcze raz podmieniać tę nazwę punkt 0 na po prostu punkty. Czemu nie można było od razu dopisywać tutaj po prostu nowej wartości punktowej? I teraz chciałbym Wam zademonstrować, dlaczego nie wolno tak zrobić. W takim razie usuńmy sobie tutaj wartość tych punktów, usuńmy tą frazę i tutaj po prostu dodajmy nową wartość punktową do tej poprzedniej z tekstu. Przetestujmy, jak wszystko działa. Punkty 10, punkty 1020, punkty 10 tysięcy, nie, 102 030. Dziękuję bardzo, do usłyszenia.